Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak włączyć obsługę błędów w WordPressie i po co to w ogóle robić. Będziesz potrzebował jakiegoś notatnika lub jakiegoś programu do edytowania plików P H P. Przejdźmy zatem do edycji takiego pliku. Pokażę Ci, gdzie zmienić tę linię, która za to odpowiada. Będziesz musiał edytować plik wp-config, który znajduje się w głównym katalogu WordPressa na serwerze. Ja już sobie przygotowałem ten plik wcześniej. Otwieramy go i przechodzimy do linii numer osiemdziesiąt sześć, chociaż u Ciebie może być to nieco inne. Jest to gdzieś tam, y, prawie przy końcu tego pliku i mamy coś takiego jak define wp-debug false. Zmieniamy false na true i zapisujemy nasz plik. I ot cała filozofia. W tym momencie wgrywamy nasz plik z powrotem i od tego momentu będą nam się wyświetlać błędy, jeżeli takie mamy na blogu.